Bo dopiero skończyłem, także no wybaczcie bałagan, ale nie mogłem się doczekać, żeby nakręcić ten materiał i wam pokazać, bo takie projekty jak ten to się robi naprawdę z wielkim zaangażowaniem, pasją i ciekawością, bo nieczęsto się to zdarza i nawet chętnie poświęciłem sobie weekend na to, żeby to zrobić. Także udało się szybciej te lampy skończyć. Montaż na aucie będzie za tydzień, także na aucie dopiero będzie kozak. Ale co tutaj się wydarzyło? Co się stało? Słuchajcie, nie jeden z Was ma już projektory biledowe założone u nas, ale tutaj w tej lampie do BMW E60 są aż dwa projektory biledowe w jednej lampie i każdy pełni dwie funkcje, czyli każdy z nich świeci jako światło mijania, jak i drogowe, czyli krótkie i długie mamy z dwóch źródeł w każdej lampie. Do tego mocne białe ringi LED, czarne wnętrze tutaj. No sami powiedzcie, pener. Już się nie mogę doczekać, aż pokażę wam to na aucie, jak to świeci. Ale kilka już lamp takich robiłem. Zaczynałem od E39 i opinie klientów to naprawdę poczytajcie sobie. Pas startowy samolotu to się chowa podobno. Sam tak jeżdżę, już się przyzwyczaiłem i po prostu jak wsiadam do innego auta, to wydaje mi się, że nie ma świateł.